The irony is that those guns used for killing people here are now killing people in Iraq and Afghanistan.
Broń, z której zabijano ludzi tutaj, teraz jest w Iraku i w Afganistanie.
International officials in Bosnia went on the record and expressed their strong, strong opposition, including the head of the European force in Bosnia and the UN's High Commissioner for Bosnia.
Temu procederowi sprzeciwili się głównodowodzący sił europejskich w Bośni i wysoki komisarz ONZ-u w Bośni.
The international community has a consensus we would prefer if most of that weaponry were destroyed.
Społeczność międzynarodowa była zgodna. Wolelibyśmy, aby większość broni zniszczono.
Faced with international criticism over the Bosnian stockpile transfers, the American Embassy devises a buyback program, offering money directly to Bosnians who turn in their weapons.
Wobec międzynarodowej krytyki amerykańska ambasada opracowała program odkupowania broni. Pieniądze miały trafiać bezpośrednio do Bośniaków, którzy oddadzą broń.
The program has been conducted quietly, under the media radar.
Program prowadzono dyskretnie, unikając medialnego rozgłosu.
This footage was shot by a local resident.
Ten film nakręcił jeden z mieszkańców Bośni.
The Iraqis were used to AKs in their areas.
Irakijczycy byli obeznani z kałasznikowami.
And so the United States actually had to go out and purchase AKs.
Dlatego Amerykanie postawili właśnie na taką broń.
So we're buying crappy weapons to send supposedly to our new force over there in a country awash with crappy weapons.
Kupujemy marną broń i wysyłamy ją naszym siłom w kraju zalanym wprost marną bronią.
Do sad je uvijek bilo, znalo se gdje, i svi smo vidjeli medijski na TV, ono, u željezaru uništenje i ono sve.
Dotąd widzieliśmy to wszystko w telewizji, piece hutnicze, niszczenie karabinów.
Sad ništa više.
Teraz już nie.
Znači, predalo se, gdje je završilo, gdje je otišlo, ja ne znam.
Oddałem swój. Dokąd trafi, nie wiem.
Sve je to biznis.
To biznes. Wszystkim się opłaca.
Svak dobro profitira i u ovom ratu mnogi su profitirali.
The buyback program is just the latest in an ongoing story.
Program odkupowania broni to tylko jeden z pomysłów.
The U.S. has now convinced Bosnia to donate their own guns directly to Afghanistan.
Stany Zjednoczone przekonały Bośnię, by ta podarowała broń Afganistanowi.
Since a major scandal broke involving 200,000 Kalashnikovs purchased by the Pentagon that simply vanished into thin air.
Stało się to po skandalu, do jakiego doszło, gdy 200 tysięcy kupionych przez Pentagon kałasznikowów gdzieś wyparowało.
The story was, of course, front page story, page 4.
Napisaliśmy artykuł. Następnego dnia mówiły o tym wszystkie media.
Next day, we faced with the denials from all over.
Ale zarówno Amerykanie, jak i siły międzynarodowe, NATO, Unia Europejska, władze Bośni, wszyscy twierdzili, że do niczego takiego nie doszło.
The Americans, the international troops here, NATO, EU, European Union, and the Bosnian officials claiming that everything was done in accordance with the law.
There is nothing illegal, there is nothing that NATO had objected, providing full compliance is made with international domestic law.
Wszystko odbyło się zgodnie z prawem międzynarodowym i miejscowym. NATO nie mogło więc oponować.
I knew from the beginning everything is not done in accordance with the law, and we knew that every single Kalashnikov that had been sent from Bosnia are not reported.
Od początku wiedziałem, że to nieprawda. Żaden kałasznikow wysyłany z Bośni do Afganistanu czy Iraku nie był ewidencjonowany, nie miał numeru.
The numbers of the rifles are not written down, and it's simply impossible to find out where it is.
Nie można więc ustalić, dokąd trafiły.
The guns were shipped from the former U.S.
Broń była wysyłana z byłej amerykańskiej bazy w Tuzli.
Air Base at Tuzla. The air transport company they used was Aerocom.
Transportem zajęła się firma Aerocom,
It belonged to Victor Bout.
należąca do Wiktora Buta.
The flights from Tuzla to shipments to Afghanistan were done usually during the nights.
Loty z Tuzli do Afganistanu odbywały się nocą.
It was a kind of secret operation.
To były tajne operacje.
Aerocom was clearly Victor's company.
Aerocom należał do Wiktora Buta.
And what's really interesting is that the day before the first flight through the evening, Moldova, under U.S.
Ciekawe jest to, że pod amerykańską presją władze Mołdawii na dzień przed pierwszym lotem cofnęły licencję samolotom Wiktora.
pressure, had revoked the air operating certificates of Victor's planes. He then was getting U.S.
Maszyny latały więc bez ważnych certyfikatów.
contracts to fly the next day without an airworthiness or air operation certificate from Bosnia to Iraq, if in fact that's where it went, because we don't have any record of those weapons ever actually landing in Iraq either.
Z Bośni do Iraku. Jeśli rzeczywiście tam, bo nie mamy potwierdzenia, że broń wylądowała w Iraku.
When Amnesty contacted the multinational Transitional Security Force in Iraq to find out where those weapons were, they had no record of these weapons at all.
Gdy Amnesty International skontaktowała się z siłami międzynarodowymi w Iraku, ich rzecznik odparł, że nie wiedzą o tej broni.
When we discovered that this Aerocom was involved in carrying guns, we received many threats.
Gdy odkryliśmy, że Aerocom był zamieszany w przemyt broni, zaczęto nam grozić.
I had to fly to US one day, and I received a phone call saying I know the number of the flight and may know the hour when it flies.
Miałam lecieć do Ameryki. Ktoś zadzwonił do mnie i powiedział, że zna numer mojego lotu i że powinnam zdecydować, czy opublikuję artykuł, czy nie.
So you should choose if you publish or not that.
I think nobody will tell you about this, no, because we are democratic state now, but still dangerous to talk something about this because it's very big money.
Nikt wam o tym nie opowie. Jesteśmy teraz demokratycznym państwem, ale mówienie o tym jest niebezpieczne, ponieważ w grę wchodzą wielkie pieniądze.
In Moldova, the state company, we have 3 aircrafts only, but we have a lot of pilots.
Mołdawskie państwowe linie lotnicze mają tylko 5 maszyn. A pilotów jest wielu. Nie ma pieniędzy, nie ma pracy.
No salary now, no work.
Moldova, a former Soviet satellite, is the poorest country in Europe and known for corruption.
Mołdawia jest najuboższym krajem w Europie. Kwitnie tu korupcja.
Since the scandal of the missing guns from Bosnia, 7 Moldovan air cargo companies have been shut down.
Po skandalu z zaginioną bośniacką bronią zamknięto 7 mołdawskich firm cargo.
We discovered that many Moldovan companies are flying to African countries and to Balkan countries.
Odkryliśmy, że wiele mołdawskich kompanii lata do Afryki i na Bałkany.
We discovered that they were involved in carrying diamonds, money, and guns.
Ustaliliśmy także, że firmy te transportują diamenty, pieniądze i broń.
Igor Rusu used to fly cargo flights to Africa.
Igor Rusu latał w Afryce.
He quit because it got too risky.
Zrezygnował, bo stało się to zbyt ryzykowne.
His friends Vladimir and Eugenio have flown into almost every war zone.
Jego przyjaciele Władimir i Eugenio latali do każdej strefy wojennej.
They delivered humanitarian aid to Sarajevo.
Dostarczali pomoc humanitarną do Sarajewa.
They supplied the Allies at Bagram and Baghdad.
Zaopatrywali wojska koalicji w Bagram i w Bagdadzie.
They all make videos of their flights.
Podczas lotów kręcili filmy wideo.
But with so many companies shut down, jobs have been scarce.
Teraz, gdy zamknięto tyle kompanii, trudno o pracę.
Вот уже вот я 5 месяцев не работаю.
Nie pracuję od 5 miesięcy.
Конечно, отвратительная ситуация, плохая.
To straszna sytuacja.
Они, ну, да.
Eugenia has continued to fly, mostly to Baghdad.
Eugenio latał głównie do Bagdadu. Pomimo ryzyka, zarobki pilotów stale się obniżają.
Despite the risk, the pay for pilots like him keeps decreasing. But it was British and American contracts in Iraq that made Victor Bout a rich man.
Lecz amerykańskie i brytyjskie kontrakty uczyniły Wiktora Buta bogatym człowiekiem.
He flew upwards of 1,000 flights for the Americans in that period.
Dla Amerykanów latał ponad 1000 razy.
We're talking about KBR, Halliburton, FedEx, DynCorp, all the sort of major contractors which then turned around and contracted him.
Mówię o takich firmach jak KBR, Halliburton, FedEx, DynCorp. Zatrudniały go największe korporacje.
So that was sort of in the neighborhood of $60 million, and that we paid him illegally, <laughs> most of it illegally at that time.
Oceniam, że zarobił około 60 milionów dolarów. Większość tej kwoty nielegalnie.
But the touch I really liked best in this whole thing was that as his aircraft were landing in Iraq, they were looking around to buy fuel to fly back.
Najzabawniejsze jest to, jak samoloty Buta tankowały. Jeden z pilotów zapytał, gdzie może kupić paliwo na drogę powrotną.
And one of the helpful American officers said to them, you don't need to buy fuel, just fill out this form and you'll get a little card that allows you to fill it for free.
Amerykański oficer powiedział, nie musisz kupować, wypełnij formularz. Za 3 dni pilot dostał kartę na paliwo.
And so he did. He filled out a form. Like 3 days later, he got essentially his credit card for free fuel.
Cudowne. Płaciliśmy Butowi i jeszcze dawaliśmy mu paliwo w prezencie.
So not only were we paying, we were giving him free fuel. And the guy <laughs> said, what a great country.
Co za wspaniały kraj.
They didn't know you could just do this and get a free car delivered. So we also gave him fuel, which is sort of an added nicety that we threw in.
Bout had a revolving door of name-changing companies, from the UAE to the Ukraine.
But miał wiele firm, ciągle zmieniających nazwy. Zakładał je od Emiratów Arabskich po Ukrainę.
He incorporated Aerocom in Moldova before the mysterious gun-running flight from Bosnia began.
Mołdawski Aerocom przejął tuż przed tajemniczymi lotami z bośniacką bronią.
We discovered that there is a company named Aerocom.
Odwiedziliśmy siedzibę firmy Aerocom.
We visited this office and a lot of things looked to be very secret and not open.
Wszystko tam było otoczone tajemnicą.
The iron door was very closed, so you had to call them to ask, may I come in.
Metalowe drzwi były zamknięte i trzeba było krzyczeć, żeby ktoś otworzył.
It didn't look like any other company which is open to public.
Tak nie wygląda firma, która działa publicznie i legalnie.
We discovered that there are connections between the head of this company and somebody in Russia and some other Victor Bout companies.
Odkryliśmy, że szef Aerocomu ma powiązania z kimś w Rosji oraz z kilkoma firmami Wiktora Buta.
All this money that were gathered from Kalashnikov's AK-47 goes to a bank actually in Moldova, but also it goes in a, you see the channel, to Aerocom, and after that it is related to Victor Bout, and after that to gun dealers.
Całe pieniądze uzyskane ze sprzedaży kałasznikowów trafiły do banków Mołdawii, ale potem do spółek Wiktora Buta i innych handlarzy bronią.
After Soviet Union was broken, Victor Bout started his private business and he invited his pilots and they were promised good money.
Po rozpadzie Związku Radzieckiego Wiktor But rozkręcił biznes i zaoferował pilotom dobrze płatną pracę.
And just after that they discovered that they should do something else which is not written in the contract, and they are pressed to do it.
Wtedy w Mołdawii trudno było znaleźć pracę. Piloci szybko przekonali się, że muszą robić znacznie więcej niż wynikało z kontraktu.
Igor Rusu shot this videotape on one of his missions in Angola.
Ten film Igor Rusu nakręcił w Angoli.
I was 3 times in Congo and Angola.
3 razy byłem w Kongo i w Angoli.
Contract here from our company was for food program, but when we arrived there, another company, Russian company, take control under us and told us, you will work under military program.
Podpisałem kontrakt tu w kraju. Mowa była o dostarczaniu żywności, ale kiedy przylecieliśmy na miejsce, okazało się, że rządzą Rosjanie. I musimy latać w misjach militarnych i lądować na polowych lotniskach.
And you will fly everywhere, not just only big airports, everywhere.
Nie było wyboru. Nikt nie miał pieniędzy na bilet powrotny.
And we decide to fly because no money, no money for ticket to come back.
Igor never knew the name of this rental company.
Igor nie wiedział, jak nazywa się firma.
He may have inadvertently worked for Victor Bout.
Mógł nieświadomie pracować dla Wiktora Buta.
Everywhere I fly, I make a movie, film, video.
Wszędzie, gdzie latałem, kręciłem filmy. Ale bałem się kręcić poza samolotem.
It was dangerous. I was afraid to make video from outside.
To było niebezpieczne.
Some people was like crazy.
Niektórym odbijało, mogli strzelić.
They can take a gun and shoot.